W poprzednim, w poprzednim odcinku!
Oż ty w mordę!
Oż ty w mordę! Oż ty w mordę! Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie ma mnie tu! Nie ma mnie tu! Cicho! Jak ja myślałem dostać do środka? A dzisiaj! Hej, cześć, witam was z tej strony Neskot! A tam, patrzcie, tam, tam stoi zombie w samochodzie. Zombie dosłownie w samochodzie stoi. Ja nie wiem, jak on to robi, ale stoi po prostu w tym samochodzie i się tam nie gapał. Już wyszedł. To nie było miłe, zombie, ja to tobie teraz opowiadałem historię, a ty kuźwa wyszedł i się poprzewracali idioci, no po prostu idioci, no po prostu idioci, no. E, na czym my to w ogóle skonaliśmy? Mieliśmy otworzyć wrota gazowe, dlatego żeby, żeby ten, coś tam zrobić, tak, śmiechowo to było, tak, ale damy radę. E, I lecimy, lecimy, lecimy tutaj, w tą stronę, tak, tutaj jest dokładnie ten gazociąg, ale w ogóle tędy nie przejdziemy chyba. Możemy się wspinać po kałęziach? Ka kałę kałęzie. Kał, brr, kał, kał od kału. Ska, skał, skału węzie. No. Nowe słowo, czy ktoś to kiedykolwiek wynalazł, bo ja właśnie wynalazłem, czy ktoś... Nie. Jak ja mam tam wejść na górę? Mam, kuźwa, nie wiem, użyć mocy Jedi, czy co? Nie wiem, pierdnąć i się posikać, żeby, żeby jakoś... O, to jednak jest pod ziemią! Ludzie! Pierwszy raz tunel nas dokądś, dokądś prowadzi, ty nie wierzę, patrzcie, tutaj o jest to tutaj. A! Wow, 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 o kuźwa, ile tego jest? O, w dupę! Biegnij, biegnij, biegnij! Ulecz się, ulecz się! Jezu! Ja pierdzielę! O kuźwa! Okej, daliśmy radę jakoś ich konać i jest okej, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git, jest good.
It's good. It's good. It's good.
Eee, F. Eee, o, bardzo ładnie. Znowu coś wybuchło i chyba nam wam się przed chwilką właśnie gra zacięła. Eee, Jezu, jak mi się gratnie, jak oni wybuchają wszystko i robią to wszystko, no. O kurde. <clears throat> Okej, to o, ten akurat mi pomógł. Ten akurat mi bardzo pomógł, szczerze mówiąc. Bardzo ładnie. O! Fuck, nie zauważyłem! To ten cenny przedmiot kawa zdobyliśmy teraz. Dobrze jest. O kuźwa, o kuźwa. Okej, on chce nas zjeść i to bardzo niemiłe, bardzo niemiłe jest z jego strony. Ha! Przeskoczyłem nad nim! <laughs> Ale jaja! O fuck! To można tu wejść! O w dupie, o w dupie, o w dupie ile zombie! O w dupie ile zombie! Jezu, ile zombie! Jezu, bieg! Dobrze, jest, udało się. O, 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 o Jezu. What? Czekajcie, bo były dwa zrzuty z tego, co widziałem. I tam jest przypadkowe gówno. I za chwilę pobiegniemy chyba do jednego z rzutów, wiecie?
Jezu Chryste, puszczaj mnie!
Okej.
Już bym nie żył.
Wiem. Goryl! Zdobyłem goryla. Czekajcie, ja mogę te, tymi gorylami w ogóle ulepszać rzeczy wszystkie. Ja sobie ulepszę ten nóż, który aktualnie mam. I wezmę e, nie napraw, tylko F sześć, ulepsz. E, dajmy sobie puste miejsce, tutaj mamy gladiator mamy i... O, gladiator, proszę bardzo, plus pięć punktów. To jest w sumie dobry, dobra rzecz. Nie wiem, czy ja potem mogę to wyjąć z tego, szczerze mówiąc, ale wydaje mi się, że to będzie teraz chyba najlepszy, mo, najlepsze, co ja mogę, mogę zrobić, tak mi się wydaje, wiecie? Znaczy to ogólnie jest ten o. On ma trzydzieści osiem obrażeń. Ten ma ile obrażeń? Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, ten też nie wiem. Ale mogę, mogę w sumie to troszeczkę, poczekajcie, to jest krótki nóż rybacki, kró-, krótki prosty nóż, to jest krótki jakiś tam inny nóż. Możemy go y, naprawić, proszę bardzo. Y, tego przedmiotu nie może już naprawić, aby sprawdzić, ile razy można naprawić dany przedmiot, sprawdź naprawy we właściwościach przedmiotu. Aha, okej. Właściwości, to jest, jest takie coś jak właściwości przedmiotu, nawet nie wiem gdzie. Okej, ale szczerze mówiąc tutaj nie mogę tego naprawić, więc już, więc już nieważne. Okej, rozumiem. O, umiejętność przetrwania, genialnie. Nie, to nie to. Zrobiłem coś do e, naprawiania przedmiotów i tego, i tak dalej i tak dalej. Zobaczymy, co z tego będzie. Fuck! Wiedziałem, że on tam stoi i mnie zabije. Wiedziałem po prostu o tym, bo on żygał, żygnął po prostu na mnie. Specjalnie na mnie żygnął zasrany, no. Po... Normalnie jak pierog na maśle, który się smaży na wielkiej, wielkiej patelni z wielkimi jajami obok, obok nich. No ja nie mogę, normalnie tak dokładnie się skojarzyło pierwsza myśl od razu, jak tylko usłyszałem o zombie, który na mnie pluje. No normalnie, no. Fuck, dobra, nie udało się, nie udało się, nie udało się, widziałem, nie udało się. Nie będę marnował na niego dobrej broni, bo szczerze mówiąc, chyba to mi zbyt dużo nie da, więc użyję po prostu na niego tej gorszej broni. Fuck, zmęczył się, zmęczył się, jego nie zauważyłem! Chciałem... O, jest, udało się chyba, tak? Udało się, dobrze. Okej, spoko, udało się, sto sześćdziesiąt dziewięć kasy, okej. I to będzie czwarty, trzeci zabój, znaczy się. Pięknie, dobra. O, ale fajnie się teraz skacze po tych zombie. Szkoda, że jeszcze nie da się tak, że wiecie, że biegnę, biegnę, biegnę. O, fuck, tego nie widziałem. Że tak biegnę, biegnę, biegnę i tak skaczę, skaczę, skaczę i tak biegnę, biegnę, biegnę i tak skaczę, skaczę i tak biegnę, biegnę, biegnę i tak w kółko i w kółko i w kółko i w kółko. To by było zarąbiste wtedy. Patrzcie. Ahaha, pięknie. Dobra. <laughs> To jest naprawdę genialne. O fuck, o fuck, o fuck. Jezu! Ja wiedziałem, że on wybuchnie, ale nie mogłem nic zrobić, nie mogłem nic naprawdę zrobić, dosłownie. O fuck!
O fuck! Ty nie mi się gra! I pewnie wszystko się zacięło i będę musiał potem cholernie dużo edytować. Bardzo mi się to nie podoba. Dobra, tam jest na dole jakiś idiota. Ja mam na dole chyba zejść, żeby zakręcić zawór. Fuck! Dlaczego? Ta gra mnie tak bardzo nie lubi. Jak tam się schodzi w ogóle na dół? Jak dobrze wiesz, że to nie jest przez ten budynek, można tutaj do tego tam na dole wejść. Nie mam pojęcia, jak tam wejść, ludziska, naprawdę. Nie mam zielonego pojęcia, jak tam wejść. Nie mogę... Chyba że tak o po prostu zwyczajnie. Nie, tak też nie mogę. <gasps> Już wiem! O kuźwa, już wiem. Ja nie mogę, no. O matko, nie, że ty się naprawdę o tym nie pomyślałem, no. Naprawdę. Teraz odzywa się moja logika. Używanie em, tych broni. Okej, to chyba i tak i tak nic nie daje, tak mi się wydaje, wiecie? Kuźwa! On mnie zaraz z młota pociągnie, de, de klu! Ja wiem, że mam tego strasznie mało, ale... No czy powiedzcie mi, czy mogę zrobić coś innego? Już, dobra.
A ognie piekielne, coście najlepszego zrobili?
Odkręciłem lokalne zawory i otworzyłem główną śluzę.
Aha, a co z linami balastowymi?
Że z czym?
Na płomienną zgagę, czy wam wszystko trzeba jak krowie na miedzy? To oczywiste, że trzeba zamknąć wszystkie zawory na linii błękitnej, żeby zrównoważyć ciśnienie. Pośpieszcie się, albo będziemy puszczać więcej gazów niż babcia na święta.
No ty se, ale poczekaj, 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 poczekaj. Które zawory, przepraszam bardzo, które zawory? Nie gadaj, że to. O kuźwa. To są chyba jakieś jaja, ej. Naprawdę. No to są chyba naprawdę jakieś jaja, ej. Kuźwa. O, dobrze.
Wreszcie, a teraz zameldujcie się u mnie migiem.
Aj, aj, komandorze.
Nie jesteście w marynarce, synu. Przywołuję was do porządku.
Sam kazał nas tak na nas mówić, na, na siebie znaczy się. Debil. Nigdy więcej nie chcę zakręcać zaworów. Nigdy! To jest najgorszy e, zawód na świecie. Powinien to pokazać w najgorszym zawodzie na świecie. Zakręca... O, nie zaworów przy zombie.
Dobra robota, żołnierzu. Otworzę główny zawór. Potem przygotujcie się na pokaz całkowicie kontrolowanego zapłonu.
Chciałbym go podziwiać z należytej odległości.
Skoro nalegacie, macie dziesięć sekund.
Gdzie? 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 What? A gdzie jest ten mur? Przepraszam bardzo.
Aha, okej, spoko. La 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 la. No no, bardzo przydatne.
Co to do cholery było?
Znalazłem Jeffa i gaz jest już z powrotem.
Co za ulga.
Obawiam się, że zastępstwo będzie jednak konieczne.
<gasps> O, w dupę. <laughs> A ja tam jak idiota stałem. O, dobra, dobra, ja się z wami żegnam, na razie, cześć, pa, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i komentarz i na razie, cześć, pa, widzimy się w następnym odcinku, cześć, pa. Psz.